Zgaśmy go na razie. Weź tą fajerę, pochyl do przodu, od razu tutaj.
A jak to się robi?
A tu masz z tej strony dźwignię, od razu pokaż chłopakom. O tak, łatwiej, prościej wysiąść. Słuchajcie, w sumie jakiś pojemnik na śrubki, poczekajcie. Jakbyśmy mieli.
Dobrze, to robi się śrubki zielone.
No właśnie to jest, no chcemy, żebyście też zwrócili na to uwagę i wyrazili swoją opinię, że to jest właśnie trochę słabo.
Te śrubki to się nie zgubią. Dobra, 19 to raz odkręcamy.
Tu jest tyłem do kierunku jazdy, a w innych kosiarkach jest odwrotnie, że po prostu powietrze ciągnie z przodu, a tu mamy układ klasyczny, że tak powiem, tak?
Skoro to już jest No i co tu widać, panowie?
Mariusz może zobaczyć, czy to jest pompa Kuboty, czy hydraulika jest Kuboty.
Pompy. To będzie do siódemki pasowało, podobne jest.
<laughs> Nie, myślę, że nie.
Bondioli.
Bondioli Pavesi, tak? To jest to słynne śmigiełko. Odpalimy sobie maszynę i zobaczycie, że tak powiem, że to działa, kręci, nie?
Filtr oleju silnika. Szukamy.
Jest tu, pod alternatorem.
Dobrze, spust oleju hydraulicznego.
Lub oleju
Oj, przepraszam, silnikowego,
No gdzieś tam od spodu.
silnikowego.
przepraszam was.
Gdzieś tam od spodu pewnie, no.
No, szukamy gdzie, z której strony, panowie.
A jest osłonięta jakaś osłona pewnie pod spodem jest.
No to jak jest jakaś osłona, którą można wyjąć, wyjmujemy, panowie.
Tutaj chyba jest z tej strony.
Tak.
Tu jest
Jeżeli
No jest osłona.
głęboko.
widzicie coś, czy nie widzicie?
Jest jakaś tam kratka.
Tu jest głęboko z tej strony.
Jest, tak?
Tak.
Dobra, czyszczenie generalnie chłodnicy, tak?
Jest sito.
Na to też, tak? Tak?
Jest sito.
Teraz mamy.
Coś tam nawet już się tam zebrało. Słuchajcie, do obsługi codziennej też należy czyszczenie sita, koszu na trawę. Tu mamy podniesiony, weźmy, otwórzmy tutaj od razu. Czyli na pewno do obsługi codziennej to sito jest dosyć gęste. Zwróćcie uwagę, że ono jest dosyć gęste.
Ono musi być takie gęste, bo jak będziecie kosili trawę, to jeden będzie z was jechał, reszta będzie się przyglądała. To po prostu to jakby nie było gęste, to tą trawę byśmy tymi wylotami tu wyrzucali po prostu za siebie, nie? No cóż by było ze zbierania, jakbyśmy wyrzucali. Jeżeli ktoś pominie tą czynność czyszczenia kosza, to na tej przestrzeni, która się znajduje między sitem, a między tą blachą, no zawsze ten przepływ powietrza będzie, tak? Bo ta trawa tam nie trafi, nie?
Dobra, wyciągamy ten filtrek całkiem.
Filtr jest dwustopniowy, jednostopniowy, dwustopniowy, tak?
Całkiem, całkiem, całkiem. I ten drugi też wyciągamy. Bezpieczny układ? Jak myślicie? Tak?
Jeszcze dodatkowo dochodzi ten separator, tak?
Separator. Separator.
Czyli mówię, tutaj tego syfu no nie dostaje się tak dużo jak w przypadku innych konstrukcji.
Także pracuje też. O, jedno dobrze. Jedno.
Mamy tak zwany dostęp serwisowy, tak? Czyli zwalniamy to, ten element, te płaskowniki, które tam mają funkcję pływającą podczas koszenia.
Cofam się, dwóch do góry. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. Na dół. I możemy jeszcze.
To jest napisane, że trawę kosimy na 2/3 wysokości.
Stopniowo po prostu.
Tak, dokładnie. Jeżeli trawa ma 10 cm wysokości, no to kosimy ją na wysokości tam 6 cm, a dopiero później za drugim przejazdem na wysokości 3 cm. Też kto tam jest rolnikiem, że tak powiem, oprócz tego, że mechanikiem i pracuje w firmie ROLMECH, a jest rolnikiem i na przykład miał okazję kosić kosiarką rotacyjną, to na pewno wie, że pochylenie kosiarki delikatnie do przodu, czyli ten kąt, żeby nie był, nie wiem jak to, dokładnie, żeby kąt natarcia nie był w poziomie, tylko lekko pochylony, też zwiększa efektywność koszenia, czyli po prostu lepiej kosimy, tak?
Nie zielony. I na przedniej osi, przednia oś jest z przodu umieszczona silnika. No tam jak prawie klatkę to pod przednią.
Lepiej kosimy, bardziej efektywnie. Kabinę teraz jest tam w fazie testów zdjęta, a do tej małej na razie nie. No i ta mała,
No na raz.
kolarka się do
O.
trzeba powiedzieć, to można było po prostu nie.
Nawet elektryczny.
Załóżmy, przyczepa, wszystko, wszystko. Jest to kłopot.